Dobra, witam. Przed chwilą było losowanie na 5 darmowych kluczy legendarnych. Właśnie, to nie ta skrzynka. Idziemy sobie właśnie otworzyć. Co to robi legendarna skrzynka? Skrzynia dostaw, klucz Gigabox, czarny gem, pomarańczowy gem, błękitny gem, transfer wand? Nie wiem. Wiaderko lepsze, generator slotów, zwiększenie turbo exp. Turbo Heist też fajne, turbo drop, generator biblioteczki. A, ale to jest po prostu generator. Jasnogłazu, zmszczonego bruku, generator śniegu, mitowy kilof, mitowa siekiera, mitowa motyka, adamantowy kilof, adamantowa siekiera, 5000 tokenów, 7,5 i 10. To chyba 10 milionów, 7,5 i 5 milionów tokenów. No i tak, otwórzmy sobie właśnie skrzynkę i zobaczmy, co wydrobi. Adamantowa motyka, pierwszy drop. Drugi, mitowa siekiera, ok. Kolejny. Transfer wand. Podczas kopania w lesie automatycznie rozkłada drewno, które trafiasz na twojej wyspie. Ciekawe. Generator jasnogłazu, też dobre. I ostatnie, transfer wand też w lesie. I więcej nie mamy kluczy. Jeszcze w gratisie można sobie otworzyć skrzynkę AFK, do której też mam klucz. 32 dżemy. Spoko. Może się kiedyś przyda. I to wszystko. Po więcej zapraszam wkrótce.